W starych słownikach geograficznych czytamy: Pacanów, miasteczko prywatne w guberni radomskiej, położony o milę od Stopnicy. Dziś we wszystkich przewodnikach wyczytać możemy, że jest to wieś w województwie kieleckim, położona w Niecce Nidziańskiej, na działach połaniecko-koprzywnickich, zbudowanych z iłów mioceńskich, pokrytych utworami polodowcowymi. A od Stopnicy wedle dzisiejszych miar dzieli Pacanów odległość dziewięciu kilometrów. W przeszłości było to nie byle jakie miasto, ale dramat Pacanowa polega chyba na tym, że nie tylko stracił na znaczeniu, lecz także nabawił się w ciągu wieków pewnej śmieszności, a koźli ród z Pacanowa stał się przysłowiowy. Posłuchajmy zatem, jak ułożyły się losy tego miasteczka, bo za takie uważają go do dziś mieszkańcy. Oni też opowiedzą Państwu o przeszłych dziejach Pacanowa.
Dawniej Pacanów był miastem, przechodził różne koleje losu. Był między innymi własnością Pacanowskich, Zebrzydowskich, Komorowskich, Potockich, a w końcu Radziwiłłów. Prawa miejskie uzyskał w roku tysiąc dwieście siedemdziesiątym dziewiątym od Bolesława Wstydliwego. Następnie zostały potwierdzone przez Władysława Jagiełłę w tysiąc czterysta trzydziestym trzecim roku i Kazimierza Jagiellończyka w tysiąc czterysta czterdziestym ósmym roku. Pacanów położony jest na szlaku handlowym Sandomierz-Kraków, pełnił rolę pośrednika w zaopatrywaniu ludności. Odbywały się tutaj jarmarki. W piętnastym i szesnastym wieku staje się Pacanów ośrodkiem rzemiosła, a szczególnie kowalskiego.
Dziedzic Paczanowski, Paczanów, Pacanów, no więc tu jest kilka w przeszłych wiekach nazwany Paczanów lub Paczonów. Dziś tylko osada. Dziedzic Pacanowa, Paczanowski, brał udział w bitwie z Łokietkiem z Niemcami. I właśnie tam został bardzo pokaleczony, że jego wnętrzności się wydobywały i on sobie rękami chował. I kiedy go zobaczył król, mówi, że jest mu wdzięczny za to zwycięstwo. I wtedy właśnie zamienił mu król Paczanów herb, to było połączone nazwisko i herb, na jelita. Koźle rogi na tle oślej głowy i jelita. Później właściciele Pacanowa i ostatni, mimo że mieli swój herb rodowy, to Pacanów został ich własnością tylko, ale ze swoim herbem. W tej chwili to nie wiem, czy jest jakiś herb, no bo Pacanów jest wioską. No jest przedstawiony często koziołek, który wędruje do Pacanowa, Pacanów i koziołek. No z tym koziołkiem to się łączą różne tradycje, nie tylko Makuszyński, ale jeszcze i inne.
Właśnie.
Ale o tym potem. Trzeba Państwu wiedzieć, że w dawnych wiekach Pacanów był miastem bogatym. Świadczy o tym choćby fakt, że w roku tysiąc trzysta trzydziestym trzecim aż siedmiu pacanowskich mieszczan nabyło nieruchomości w Krakowie. Za panowania Kazimierza Wielkiego miasto liczyło pięciuset dziewięćdziesięciu mieszkańców, a w końcu szesnastego wieku Pacanów płacił trzydzieści osiem florenów i dwanaście groszy szosu. Miał osiemdziesięciu rzemieślników, którzy nieco później zrzeszyli się w cechach. Miał też osiemnastu przekupniów, dziewiętnastu palących gorzałkę, sześćdziesięciu siedmiu komorników, jednego duda, dwóch hultajów, dziewiętnastu Żydów, jednego rybaka, dwóch ubogich komorników i dwóch ogrodziarzy. W piętnastym wieku Jelitczykowie dzielą się dobrami. Pacanów otrzymuje jeden z braci, Florian. Z kart historii tego miasteczka warto te przypomnieć okoliczności, które spowodowały, że Tatarzy perekopscy nie zdobyli w tysiąc pięćset drugim roku Pacanowa. Otóż działo się to za panowania króla Aleksandra, którego wówczas zastępował kardynał Fryderyk, ponieważ sam król wraz ze swoją żoną Heleną przebywał na Litwie. Helena była schizmatyczką i nie mogła być koronowana na królową Polski. Gdy Tatarzy przechodzili w pobliżu Pacanowa, mówi kronikarz Bielski, dał im wstręt Jan Wapowski, dworzanin kardynała Fryderyka, mając strzelców po części, z którymi wyszedł pod miasteczko i żądnie w sprawie stanął, tak iż nie śmiejąc nań nacierać, Tatarowie odcięli się od miasteczka i za tym poszli nazad. W osiemnastym wieku Pacanów przeżywa plagę szarańczy. W kronikach nawet mówi się, że było jej tak dużo, aż niebo i słońce zaćmiła.
W Pacanowie kozy kują, więc koziołek mądra głowa błąka się po całym świecie, aby dojść do Pacanowa. Koza prawdopodobnie weszła kowalowi temu o nazwisku Koza do ogrodu i zrobiła szkody. I on się zdenerwował i podkuł ją. I oczywiście musiała odejść z Pacanowa i teraz błąka się i chce wrócić do Pacanowa.
Proszę pani, tych kóz Żydzi mieli bardzo dużo i te kozy, jak jarmark się odbywał w rynku, tu gdzie jest teraz park, to tam zawsze był jarmark. Od rana do wieczora. To te kozy szły na wozy, koza miała rogi, to koń się bał. Weszła na wóz i co chciała, to robiła. Później to była taka piosenka. Na środku rynku miasta Pacanowa, tam kozioł rogaty wybornie się chował. Ów kozioł rogaty był bardzo brodaty, którego kuł kowal w tej kuźni przed laty. Ów kozioł rogaty był bardzo rozpustny, robił on mieszczanom nadzwyczajne psoty, bo za swoim żerem przewracał im płoty. Więc się zebrał zarząd pacanowskiej gminy, aby położyć kres tej sprośnej zwierzyny. Więc wyrok przez radę został zatwierdzony, że kozioł za psoty został powieszony.
Mieszkali tutaj kowale o nazwisku Koza i bardzo wcześnie rano wstawali, żeby kuć. I stąd przysłowie, że w Pacanowie kozy kują.
Wstawali dość wcześnie, podkówki klepali, a ludzie ich słysząc raniutko wstawali. O tym nazwisku dwóch braci było, Kozy się nazywali.
Tutaj była smolarnia. Tu już było miasteczko, a więc ci biedni ludzie prowadzili kozy, które pasły się na podwalu, na łąkach i wieczorem szły po tym bruku i tak tupały i kozy kują, prawda, robiły ślady w tej smole. To było najstarsze. Potem było to z tym koziołkiem, który wędruje do Pacanowa. Wcześniej jeszcze była inna, tutaj był port rzeczny i robiono okucia do statków. Jedni twierdzą, że kowale, którzy kuli wcześniej te okucia do statków, że w Pacanowie kują kozy i nazywały się kozy, prawda? Inni mówią, że te dzioby tych statków nazywały się kozy. Jest faktem, że od wieku osiemnastego nie było nazwiska Koza w Pacanowie.
Był komendant posterunku, u nas mieszkał, nazywał się Koza, po wyzwoleniu tutaj. Teraz jest w Busku.
Jeszcze jeden.
Teraz jest tylko jedna koza w Pacanowie. Pani wie o niej czy nie? Jest u Sekuły. Bielutka taka koza.
Jest jeden kowal tutaj, pan Pytko Leonard, który tą tradycję jednak jeszcze podtrzymuje do dnia dzisiejszego. Czasami konia też podkuje, ale kozy nie zdarzyło mu się, żeby to zrobił.
Mój dziadek był kowalem, ojciec był kowalem, no i ja więc tak odziedziczyłem to po rodzicach.
I co teraz w kuźni się kuje? Kozy?
Przeważnie to się szykuje pługi konne, klepanie siekierek, tam lemieszy.
Jest podkowa, tak?
Jest już. Ona jest podrobiona tylko, prawda, do, do kucia. To dopiero jest koń. Trzeba przymierzyć do nogi podkowę, dopasować, dopiero się przybija. Starzy kowale tutaj, no to już wyginęli.
Najważniejszym zabytkiem w tej chwili Pacanowie jest kościół. Wspomina Długosz i są dokumenty na to, że już biskup Maur krakowski konsekruje kościół w tysiąc sto dziewiątym roku. No, gdy chodzi o ten kościół, to w historii wieków był przebudowany wielokrotnie. Kilka razy był palony w czasie ruchów kozaczyzny, był burzony. Są ślady na kaplicy Pana Jezusa Cudownego, po kozacku napisane, że prawdopodobnie tutaj był Chmielnicki i pomnika tego Chmielnickiego wybudowano kaplicę Cudownego Pana Jezusa w siedemnastym wieku. Natomiast największym, najcenniejszym jakimś zabytkiem tego właśnie kościoła to jest cudowny Pan Jezus, krucyfiks, który został przeniesiony w tym wieku z kościoła szpitalnego Świętej Barbary do nowo budowanej kaplicy przy kościele. Miał on już ślady spalenia i już był wtedy znany jako cudowny. Konserwatorzy, którzy odnawiali ten krzyż, to stwierdzili ci znawcy, że pochodzi z wczesnego średniowiecza, nawet z jedenastego wieku czy dwunastego, ponieważ nie ma korony cierniowej na głowie, a korona cierniowa to była dodatkiem dopiero w czasach średniowiecza późniejszego, kiedy akcentowano cierpienie, mękę. I jest takim niespotykanym krucyfiksem, bo ma oczy wzniesione do góry. Taki moment tego ostatniego spotkania z Panem Bogiem. Ojcze, w Twoje ręce składam ducha mego. No, historia tej kaplicy była bardzo burzliwa, bo dwukrotnie w tym wieku był palony kościół. W czasach ostatniej wojny Niemcy, tutaj był front przez pół roku i tutaj byli Rosjanie, a Niemcy byli po drugiej stronie Wisły i właśnie Niemcy spalili kościół niemalże doszczętnie. Natomiast Pan Jezus nic. Są tam ślady na stallach, które do dziś istnieją, że padały tam pociski, nawet duże. No, kościół się palił, a drewniany ołtarz, drewniany Pan Jezus nie ma żadnych śladów. Antypedium się paliło takimi, jakby to powiedzieć, tutaj się paliło, ale się nie paliło dalej, tylko wypaliło się niemalże do dna i koniec. A wszystko przecież drewno, to się powinno zająć przy takiej temperaturze wysokiej, jak kościół się palił, to powinno wszystko doszczętnie spłonąć. Drugi taki znak dziwny to jest to, że jak tutaj weszli potem Rosjanie, no to jest już opowiadanie ludu tutejszego i stąd też po wojnie było bardzo wiele pielgrzymek z okolicy, nie tylko z całego tutaj Powiśla, ale i z drugiej strony Polski, zorganizowanych pielgrzymek, no ponieważ tutaj taki był znak, się rozniosło to, że przyszli Rosjanie i widocznie przez jakąś nieuwagę czy coś tam chcieli zdjąć Pana Jezusa, żeby go powiedzmy usunąć. No i wyszedł tam jeden Rosjanin i zobaczył jakiś błysk światła, no od razu dali znać dowództwu i powiedziano tutaj mocny Bóg, nie wolno tego ruszać. To drugi znak jakiejś powiedzmy o interwencji nieznanej. W czasie teraz obecnym tutaj bardzo wiele przychodzi pielgrzymek, odpust, zawsze z udziałem biskupów naszych i obcych. Dwa lata temu był biskup Bernard Abre z Wybrzeża Kości Słoniowej, Czarny. Tytuł kościoła pod wezwaniem świętego Marcina, biskupa Tours, wielkiego Węgra, który kiedyś jako żołnierz rozpoznał w biednym człowieku Chrystusa i dał część płaszcza temu biednemu człowiekowi. No i później mu się ukazał Pan Jezus. Na tą pamiątkę widzimy go często na koniu, dający płaszcz żebrakowi. To już świadczy o tym, że kościół jest bardzo stary. Krzyż i Święta Anna to są już drugorzędne tytuły, chociaż największe uroczystości są na podwyższenie krzyża. Została jeszcze chrzcielnica, tysiąc sześćset, któryś tam roku, chyba trzynasty. Chrzcielnica, antypedium przy ołtarzu z drzewa sosnowego, bardzo stare, oraz epitafium wmurowane w ścianie w kaplicy. No i mury kościoła, to są stare, wiek szesnasty dziewiętnasty. No jeszcze są kielichy, wota, stare, zabytkowe, no i monstrancja srebrna, gotycka, duża.
Czy to jest jedyny zabytek na terenie Pacanowa, czy nie?
Bo jeszcze przy kościele mamy ogrodzenie hrabia Komorowski, Komorowski Potocki. To ogrodzenie tysiąc osiemset któryś rok jest, tam jest herb Potockich. A na terenie parafii jest jeszcze wiele zabytków w postaci świątków, krzyży, figur. Święta Barbara, tysiąc sześćset trzydziesty szósty rok. Poza tym wiele jest takich, powiedzmy, trochę młodszych. No jest taka jedna figura Matki Bożej Niepokalanej, no też bardzo stara, trudno powiedzieć, to też na pewno siedemnasty wiek. A osiemnasty wiek i dziewiętnasty to jest dużo figur i krzyży. Owszem, kult swoją drogą, ale tutaj było duże miasto. Pacanów otrzymał już na początku tego właśnie trzynastego wieku prawa magdeburskie, jarmarki pacanowskie słynne, potem to prawo teutońskie. Także jeszcze na początku osiemnastego wieku był taki duży jak Sandomierz. W tych mapach możemy zobaczyć. I dopiero zabory zlikwidowały Pacanów całkiem do rangi wioski. Była akademia w Pacanowie, była wyższa uczelnia i często słyszymy ludzi, którzy rozmawiają, jak kończyli szkołę pacanowską, jak gdyby z ironią, a to była autentyczna wyższa uczelnia. W siedemnastym wieku proboszcz Pacanowa był zarazem proboszczem tego słynnego Kijowa na Rusi i w tym czasie już było siedmiu wikariuszy. Dzisiaj w katedrze jest dziesięciu wikariuszy, a w Pacanowie w tamtych czasach było siedmiu wikariuszy. Były różnego rodzaju bractwa miłosierdzia chrześcijańskiego. To był szpitalny kościół, tu było bractwo szpitalne i tutaj były domy parafialne, w których ci biedni się znajdowali. Natomiast gdy chodzi o wielkość, no i na pewno biskup Tarło Poznański, który był proboszczem w Pacanowie, potem był biskupem poznańskim.
Poza tym, no, trudno mi powiedzieć, czy to byli tacy wielcy ludzie, bo nie interesowałem się tą sprawą, ale wiem na pewno, że przechodził tędy Piłsudski, na pewno był Sobieski, był Jagiełło. Poza tym ostatnie badania wykazały, że koło Pacanowa w Świniarach znaleziono z któregoś tam wieku przed Chrystusem ślady osady.
Że tutaj osadnictwo było bardzo wczesne, tak?
Stała bardzo wczesne, tak, bo to była ta droga, szlak bursztynowy, droga wiodąca na wschód i to droga rzeczna, najprostsza, najłatwiejsza. Ten rozwój był zagwarantowany tymi prawami.
Co powodowało w ciągu wieków, że Pacanów tracił na znaczeniu i zmniejszała się liczba ludności.
Najpierw trzeba powiedzieć, że zmieniło się koryto Wisły i ten Pacanów jest troszeczkę dalej od tego głównego szlaku wodnego. Niemniej jednak on się rozwijał przy tutaj Nowym Korczynie, bo to jest bardzo blisko. To wszystko było złączone do tego stopnia, że w czasie najazdu Tatarów Pacanów się oparł Tatarom. Tatarzy nie weszli i Szwedzi. Oni spowodowali już całkowite zgrabienie, zniszczenie, no a definitywnie Pacanów został zlikwidowany przez zabory.
Właściwie Pacanów prawa miejskie traci w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym.
W pierwszej wojnie światowej Pacanów przechodził parę razy z rąk do rąk. Albo byli Rosjanie carscy, albo Austriacy. Później stanął front na Wiśle i stał prawie pół roku. Zima przyszła i stanęli tak. Rosjanie byli na tej stronie, Austriacy na tamtej. I były straszne błota tutaj, okropne. Jak szli ci Rosjanie, te wojska szły, to mieli szynele takie długie. To przyszli nieraz do mego ojca i mówi, słysz pan, u ciebie jest topór, siekiera. To wziął ten płaszcz, zdjął z siebie, na pniacku uciął, mówi, teraz już nie będzie błota. Bo były błota okropne. Dopiero pierwszą szosę, proszę pani, zrobili później, jak weszli na dłuższy czas Austriacy. Od Szczucina przez Pacanów robili pierwszą drogę. Dzieci wszystkie to były na miejscu. Młodzież nie wyjeżdżała nigdzie. Były folwarki wszędzie. Na przykład ojciec mój obrabiał sześć folwarków. Były tylko księstwa tutaj. Był Popiel hrabia w Wójczy, a tutaj Pacanów, Zborówek, Karsy, Niegosławice, wszystko tu naokoło były wszystko folwarki księcia Radziwiłła. Także ta młodzież i ci starsi, kto miał siłę, to szedł jeszcze do roboty do księcia Radziwiłła, do pomocy. Oni wołami prawie wszystko robili w tych polach. Buraki cukrowe nikt nie sadził, nie siał, tylko wszystko folwarki. Targi się odbywały tylko dwa razy w miesiącu. Jarmarki tutaj. Okropne jarmarki były z powodu tego, że było dużo rzemieślników, Polaków i Żydów. Do czterech tysięcy ludności było, jak wyzyskiwali ci Żydzi. Więc sprowadzili tę kasę Stefczyka, nazywa się Kasa Stefczyka. Powstała w tysiąc dziewięćset dziewiątym.
roku. I w tej kasie Stefczyka sprowadzili tutaj, nawet u mego ojca była w mieszkaniu, bo dom był duży i tutaj ludzie pożyczali pieniądze, a Żydzi to tak było. Pożyczył pieniądze dzisiaj pani na coś. Przyszedł do gospodarza i mówi tak: Wojciechu, macie dzieci kilkoro, mówi, nie bardzo ubrane, weźcie sobie towar, mówi, weźmiecie na weksel. Jeszcze gospodarz nie uszył dzieciom ubrania, to weksel już przyszedł przez pocztę i trzeba było płacić. Przyszedł Żyd, znowuż procenty, to wszystko także było drogo. I ta kasa uratowała dopiero ludzi z tego wyzysku. No tych złotych, jak ta kasa Stefczyka powstała, to było za cara jeszcze. Także były dziesięciorublówki i dwudziestopięciorublówki złote. Także się uzbierało to cztery garce, bo to na garce liczyli, a teraz to jest szesnaście litr. I nie chcieli chłopi tego pożyczać, bo trzeba nosić było, nazywali to pularesy takie, to mówi, to zgubi, to ciężko nosić, tylko papierki chcieli. No więc zebrał się zarząd raz drugi i myśli, bo kasa się zamroziła. No i ksiądz Rajski był, nazywał się prezesem, mówi, stopniowo ja to wymienię. I wymienił ksiądz na papierki, ludzie wzięli, kasę uruchomili. Nie chcieli chłopi złota. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Hitler skoczył na Polskę. Także, proszę pani, ja na pierwszego września już poszedłem na wojnę. Także ostatni raz byłem, jak mnie Niemcy chwycili w szpitalu w Jarosławiu. Myślałem, że mi się da ze szpitala ucieknąć, nie dało się, załadowali w pociąg. Wyskoczyłem z pociągu w Sędziszowie koło Dębicy i przyszedłem do domu. I poszedłem w partyzantkę, bo tu partyzantka się tworzyła. Był komendantem wtedy Janas, zginął. W A K L żeśmy byli. Później objął Stefan Pytko, no i był do ostatka prawie to.
Tutaj, proszę pani, był ruch, duży ruch partyzancki, bo tutaj działały nie jedna organizacja. W czterdziestym drugim roku w lutym przeistoczyła się ta, ten Związek Walki Zbrojnej na Armię Krajową. I równocześnie w czterdziestym pierwszym roku jeszcze, panie, to już się tworzyły trójki polityczne batalionów chłopskich. Pierwszym przewodniczącym trójki politycznej to był mój ojciec, Wieczorek Michał.
W tamtą wojnę Rosjanie ścigali Żydów okropnie. To szło dziesięć tysięcy Niemców piechoty, jak wkroczyli Austriacy przez Pacanów od Stopnicy. Tutaj się rozgościli w Pacanowie w rynku między tymi Żydami. Żydzi im dawali wszystko, pić, jeść, wszystko, całowali się z nimi. A przyszła ta wojna, Rosjanie szanowali, Niemcy wytropili. Tak się kręci świat. Proszę pani, wysiedlenie przyszło. Wysiedlenie chyba w czterdziestym drugim albo w trzecim roku. Wysiedlenie tych Żydów. Także wysiedlili wszystkich do kolei, do Szczucina. Gnali ich pieszo. Który był słaby, to go zastrzelili na drodze.
A po bokach to oni mieli obstawę z Ukraińców. Później, proszę pani, przygnali jeszcze Żydów ze Stopnicy przez Pacanów, ze Staszowa, wszystko gnali na Szczucin, na Oświęcim.
Wiem, że Żydów było dużo i wiem, że w Talmudzie Żydzi wyczytali, że nad wodami będą uratowani i w czasie ostatniej wojny oni się chowali tam, gdzie jest w pobliżu woda. A na pewno no, Żydzi byli zawsze związani z naszym narodem. To było jak gdyby jakaś część narodu, bo najlepiej im to było w Polsce. Kiedy byłem w Ziemi Świętej teraz, to spotkaliśmy Żydów polskich, którzy zawsze mówili, że nie ma jak było w Polsce.
Mimo że mają niby ojczyznę.
Mimo że mają tam ojczyznę i mają dobrze, to tam może w Polsce było najlepiej.
Także później wyzwolenie miało być, to sześć miesięcy był przyczółek tu stał, proszę pani. Nas stąd wysiedlili, Pacanów był prawie spalony. Kot był nawet dziki, Rosjanie tutaj byli. Stąd pięć kilometrów byli Niemcy. Później wyzwolenie przyszło. jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. dwunastego ja tu już przyleciałem, bo ja byłem wysiedlony za Połańca. Po wyzwoleniu Pacanów się zaczął szybko rozwijać. Powstała szkoła handlowa. To szkoła została zlikwidowana. Z jakich powodów to ja nie wiem, ale utrzymała się szkoła metalowa. Straż budowała się prawie cztery razy. Od wyzwolenia do dziś. No i dzisiaj został Pacanów bez żadnych szkół, tylko powszechna i to tam wszystko przepadło. Także dziś w Pacanowie życie zamarte, proszę pani. W ogóle się nie mamy gdzie spotkać. Ani straż, ani młodzież, nie ma gdzie. Wszyscy młodzi wyjechali i Pacanów się starzeje, bardzo się starzeje, proszę pani. No jak my mamy po osiemdziesiąt cztery lata i trzeba robić jeszcze.
Starzeje się nie tylko Pacanów, bo starzeje się wieś i w tym jest problem.
Większość tutaj dojeżdża do pracy do elektrowni, do Połańca, Grzybów i kopalnia siarki. Także stąd ludzie po prostu odchodzą.
Na terenie gminy o Pacanowie nie wyrażają się i nie myślą inaczej jak o mieście.
Zakładów pracy jako takich nie ma na terenie Pacanowa, za wyjątkiem Unitra Telpot, gdzie produkuje się rezystory do telewizorów.
Jaki charakter obecnie ma Pacanów?
To jest osada, zamieszkuje w niej tutaj około dwa tysiące ludzi. No tutaj większość to są ludzie, którzy mają drobne gospodarstwa, dwu-, trzyhektarowe, no i dodatkowo gdzieś tam zatrudnieni w zakładach takich jak Gminna Spółdzielnia, Spółdzielnia Kółek Rolniczych, w Banku Spółdzielczym, czy też w samej administracji w Urzędzie Gminy. I można powiedzieć, że jest to miejscowość dominująca w całym tym rejonie nadwiślańskim.
W zasadzie to my tu jesteśmy na przedłużeniu wału pińczowsko-wójczańskiego. dziesięć kilometrów mamy do Wisły, cała Dolina Nadwiślańska, ziemie żyzne.
Pacanów, Pacanów, niechże mi kto powie, czy jest gdzie na świecie tak jak w Pacanowie. Lato jest łagodne, zima nie surowa, żeby było dobrze ludziom z Pacanowa. Płyną statki, płyną po wiślanej fali, pacanowską ziemię każden sobie chwali. Każden z marynarzy to jedno pamięta, że są ładni chłopcy, urodne dziewczęta. Urodne dziewczęta, chłopcy malowani, kiepsie chyba znajdzie, kto Pacanów zgani. Pacanów, Pacanów, ładne ma nazwisko, tylko go to szpeci, że stopnica blisko.
I tak oto zakończyliśmy naszą wizytę w Pacanowie, słynnym mieście na bursztynowym szlaku, w którym, jak wieść gminna niesie, kozy kują. O jego dziejach opowiadali Państwu Janina Michorowska, Andrzej Pytko, Antoni Wieczorek, Leonard Pytko, Stanisław Poniewierski, mieszkańcy Pacanowa, oraz Lucjan Sito, proboszcz parafii rzymskokatolickiej, Stanisław Okoński, naczelnik gminy i Kazimierz Kocela, pierwszy sekretarz Komitetu Gminnego.